Volkswagen dwa zero S D I. Yy, Klient narzekał na długie odpalanie. Jak odpalił, podbił sobie obroty, zgasł. Na komputerze wyszły świece żarowe do wymiany. Ktoś mu to wymienił i przyjechał do mnie. Niedawno był wymieniany rozrząd. Podłączyłem komputer, wyskoczył błąd yy, czujnika położenia wałka. No i co? Poprzednik spartolił robotę? No nie do końca. Czujnik położenia wałka mam zdemontowany. I teraz tak. Tam w środku są napisane, opisane są piny, ale to jest tam. Podłączamy do jedynki i do dwójki. Teraz sobie włączymy na przykład tak. No i nam pokazuje jeden. Do końca nie wiemy, ale mam drugi czujnik ze starego auta mojego, z jakiegoś golfika, też taka sama kostka, też tak samo opisana. I tutaj widać jeden, dwa, trzy. Więc teraz podłączymy sobie tego pod jedynkę czarny, pod dwójkę czerwony. Już zamieniłem czujniki. I tak samo jedynka czarny, dwójka czerwony. Tu mam to tak połączone, bo jedną ręką bym musiał to nagrywać, ale to nieważne. Tak. O, i ten czujnik już coś pokazuje. Gdy czujnik nie działa, czyli na przykład odepnę jedno, pokazuje nam jeden. Czyli wychodzi na to, że nikt źle nie zrobił rozrządu, tylko ten po prostu umarł. Yy, popatrzyłem chwilę w internecie i ktoś tam mówił, że dla tego silnika to jest normalne, takie tam, yy, że po prostu one umierają. Okej. Przez to dłużej, dłużej pali, może zgasnąć, jakieś falowanie obrotów i tak dalej. Ale na jakimś filmiku powiedzieli, że trzeba rozrząd wywalać, no bo on jest za kółkiem i nie da się. No jednak się da. Jak to w Volkswagenach, yy, czujnik jest tutaj podpinany. Idzie sobie tam wzdłuż. I tam, o, tam jest taki otworek i ten otworek wychodzi przy rozrządzie. Teraz nie wiem, czy to będzie widać. Próbuję tam wejść. Nic nie widzę, ale okej. Yy, gdzieś tam jest ten otworek.
Dobra, nieważne. Tam jest ten otworek. I tutaj właśnie na śrubkę dziesiątkę jest przykręcany czujnik. Tu, gdzie jest ten otworek, jest taka plastikowa zaślepka. Od strony rozrządu yy, wpychamy, przepychamy tu, wyjmujemy. Odkręcamy tam śrubkę dziesiątkę. Uważamy tylko, żeby nam nie wpadła. I mm, wyciągamy go w tamtą stronę. Tu przepychamy cały ten kabel i wyciągamy. Montujemy nowy, yy, osłonę rozrządu oraz dolot. No i samochód musi chodzić. A takie głupie gadanie, że trzeba rozrząd wywalać, no akurat w tym nie trzeba. No i tyle. Wymieniam, wymieniam na nowy, oddaję autko. Może akurat Wam to się przyda. Taka mała ciekawostka, krótki filmik. Dzięki za uwagę.